Marysia bardzo żałowała, że nie może, ale ona pisze maturę teraz. Dziś angielski. Już dziś angielski to tak bardziej tak na luzie.
A ja
W miarę wszystko mówi, że no chyba powinna zdać, tylko że to wiadomo, na sto procent to, to, to mało czasu jest.
To my tylko we trójkę. One, my dwie i one, tak? I tylko tyle osób.
Dużo pytań, mało czasu naprawdę na tej maturze.
Jeszcze jest Justyna, ale ona...
Czyli, że no, no chyba zdała. <laughs> Kwestia ile tam punktów. Dziś angielski jeszcze, no to to obowiązkowo jeszcze później, ale to, to już nieobowiązkowe. Angielski, historię sztuki dzisiaj.
Tak, tak.
Tak.
Konfederacji, no.
To interesuje, więc
Nie, to
w zainteresowaniach sobie wybrała trochę.
Kobiety Konfederacji. A to ja nie, nie jestem na tej grupie. To ja nie wiem, ja jestem na tej głównej, takiej kampanijnej.
I jeszcze polski rozszerzony, więc to jest taka humanistka.
Ja trzymać idziesz dalej? Ja tu nie zasłaniam? Nie, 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 nie.
Ja sobie dam radę, jak wyjdę.
Dobrze. Dobrze.
Witamy Państwa w dniu dzisiaj szóstego maja, prawda? szóstego maja w miejscu od zeszłego weekendu dla nas szczególnym.
To prawda.
<laughs> Na konferencji kobiet, kobiet, które zdecydowały się tutaj zebrać, by wyrazić swoje poparcie dla kandydatury Grzegorza Brauna na prezydenta miasta Rzeszowa. Bardzo przepraszamy za mały poślizg, ale są sprawy ważne i ważniejsze. I dla nas, kobiet, dzieci są, <laughs> zwłaszcza matek, na pierwszym miejscu. Dlatego, dlatego musicie Państwo być wyrozumiali. <laughs> Ja zacznę nietypowo. Aha, chciałam też uprzedzić, że konferencja będzie odrobinę czytana, dlatego że zebrałyśmy cytaty osób, które, kobiet, rzeszowianek, które zwróciły nam uwagę na różne aspekty, na różne swoje aspekty życia w mieście i dlaczego z ich punktu widzenia właśnie Grzegorz Braun te, tymi aspektami się zajmie najlepiej. Więc musicie Państwo nam wybaczyć, że będziemy sporo czytać. Będziemy się też odno- odnosić do programu pana, pana Grzegorza Brauna, w którym znajdziemy poparcie tych, tych y, oczekiwań mieszkanek.
Zacznę trochę nietypowo, <laughs> bo trzeba zwrócić uwagę i temu chyba nikt nie może zaprzeczyć, a jeśli próbuje, to chyba nigdy nie miał kontaktu z panem Grzegorzem Braunem, że każda kobieta, która miała okazję porozmawiać z posłem, bez względu na jej poglądy, z, y, zgodzi się z twierdzeniem, że pan Grzegorz Braun z największym szacunkiem odnosi się do kobiet. I jesteśmy pewne, że Grzegorz Braun będzie godnie reprezentował interesy wszystkich mieszkańców Rzeszowa, bez względu na ich wiek i płeć. Co jest istotne, my kobiety rozumiemy, że Rzeszów potrzebuje włodarza, który będzie rozsądnym włodarzem. Tak jak który będzie zarządzał tym miastem rozsądnie. Taki sposób <laughs> zarządzania sprawdza się, się i w firmach, ale i w naszych domach, o czym doskonale wiemy, że nie można sobie pozwalać na, na nie, niegospodarne zarządzanie na przykład swoimi finansami. I to również ma swoje odzwierciedlenie w zarządzaniu miastem. Nie, tu panują dokładnie te same zasady. Chcemy także jako kobiety włodarza, który nie będzie podatny na wpływy i manipulacje, bo chcemy być pewne tego, że, że nowy prezydent zrealizuje swój program. Mieliśmy wiele razy okazję przekonać się, że pan Grzegorz Braun jest wierny swoim poglądom, jest wierny swoim postanowieniom i wiemy, że właśnie na niego możemy liczyć. Nie jest tak zwaną chorągiewką.
Ja pragnę dodać, że Grzegorz Braun jako prezydent zajmie się sprawami istotnymi dla każdego mieszkańca naszego miasta i jego codziennego funkcjonowania. Rozwijanie Rzeszowa jako miasta atrakcyjnego i bezpiecznego dla mieszkańców jest niezwykle ważne. A jest to także punkt programu Grzegorza Brauna. Na tę szczególną kwestię zwracają uwagę właśnie kobiety. W dwudziestym pierwszym wieku jednym z kluczowych czynników decydującym o wyborze miejsca do osiedlenia się jest jakość oferowanych warunków życia dla mieszkańców. Dlatego też uczciwe, sprawne, przyjazne mieszkańcom i nakierowane na zaspokajanie ich podstawowych potrzeb miasto przemawia do umysłów każdej kobiety.
Kobiety zwracają także uwagę na transport publiczny. Są w dużej mierze jego głównymi użytkowniczkami, zwłaszcza seniorki, mamy, studentki, ale nie tylko. Grzegorz Braun stawia nacisk na transport publiczny. I to, co nam się podoba, to to, że zamierza połączyć transport miejski z transportem em, dookoła miasta. Chce skomunikować ze sobą miasto z przyległymi do niego częściami. Um, i, i, i teraz przeczytam. Grzegorz Braun ma mój głos, ponieważ jego plan opracowania i wdrożenia kompleksowego planu komunikacji miejskiej jest w moim odczuciu najlepiej przemyślany i najbardziej rozsądny.
A ja ze względu na to, że sama niedawno skończyłam studia, chciałabym zwrócić uwagę na głos studentek, które, którym bardzo zależy, aby Rzeszów stał się atrakcyjnym miastem z perspektywą rozwoju. I zacytuję Państwu jeden z głosów. Jako studentka popieram Grzegorza Brauna, ponieważ stawia mocny nacisk na promowanie Rzeszowa jak, jako miasta akademickiego, co daje mi realne szanse na szersze perspektywy rozwoju zawodowego w Rzeszowie. I nie są to, jest to jakby słuszna opinia, gdyż Grzegorz Braun w swoim programie ma na przykład ożywienie, za cele ma ożywienie muzeów poprzez wprowadzenie do nich prezentacji multimedialnych, a także kawiarni, księgarni i tym podobnych. Wsparcie i rozbudowa osiedlowych centrów kultury. Pozyskiwanie dla Rzeszowa prestiżowej, europejskiej lub światowej imprezy artystycznej. Pozyskanie dla Rzeszowa prestiżowej imprezy sportowej. Okay.
Spotykamy się także z głosem rodziców oraz bezpośrednio osób młodych, że popierają Grzegorza Brauna z, ze względu na jego zrozumienie. I, i tu już może zacytuję, będzie najlepiej. Grzegorz Braun rozumie doskonale, jak ważne dla naszego dobrostanu psychicznego są wzajemne spotkania, rozmowy, wymiana doświadczeń, a przede wszystkim przyjaźnie, które sprawiają, że nasze życie nabiera głębszego sensu. Wbrew pozorom nie są to sprawy błahe. Pan po, poseł Grzegorz Braun wielokrotnie Podkreślał zgubne, dalekosiężne skutki izolacji społecznej. Widzimy w obecnych programach, jak wiele się mówi na temat tego, jak ważna w obecnych czasach jest pomoc psychologiczna dla młodzieży, dla osób młodych. My tego nie kwestionujemy. My też widzimy tę potrzebę i z rozmów z panem posłem wiemy, że także zatroszczy się o ten aspekt. Niemniej jednak, czy nie lepiej unikać tego, do czego doprowadził rok izolacji społecznej i walczyć o normalność dla młodych osób, tak by nie trzeba było po prostu poddawać ich później terapiom psychologicznym, bo tak to wygląda, moi mili, w dzisiejszych czasach. Jest to dla nas bardzo smutne i nieznośne, po prostu nieznośne.
Ja tutaj właśnie przy tym temacie chciałam dodać, że z badań wynika, że czterdzieści cztery procent młodych ludzi boryka się z problemami depresyjnymi. Również ze statystyk policyjnych wynika, biorąc pod uwagę ubiegłe lata, że w kwestii samobójstw. Samobójstwa te z roku na rok malały, było ich coraz mniej, a w roku dwa tysiące dwudziestym tych samobójstw wśród młodych ludzi była znaczna górka. Więc widzimy, że tutaj właśnie ten lockdown, izolacja młodych, to, że nie mogą właśnie spotykać się z rówieśnikami, ale też to ich zasiedzenie w internecie, no, bierze swoje żniwo, ma swoje żniwa. Dziękuję.
A, tak, a nawet w bieżącym porządku prawnym jest wiele rozwiązań, które umożliwiłyby tym grupom spotykanie się i wzajemną wymianę doświadczeń, budowanie relacji. Na to nikt dzisiaj nie zwraca uwagi.
Ja z punktu widzenia szkolnictwa i kultury w edukacji chciałabym się odnieść do tego, co mówią nauczyciele. Właściwie nauczycielki, pedagogi, p- przepraszam, pedagodzy. Jako że sama jestem z wykształcenia nauczycielką, chciałabym zacytować właśnie ogólny głos pedagogów, jeśli chodzi o Grzegorza Brauna i jego stosunek do szkolnictwa i edukacji. Nauczycielki wspierają kandydaturę Grzegorza Brauna, ponieważ dostrzega on realne potrzeby edukacyjne dzieci i młodzieży, chcąc odbudować szkolnictwo zawodowe, promując zdrową rywalizację i aktywną postawę uczniów i nauczycieli w zdobywaniu wykształcenia. Ponadto rozumie on kulturę w edukacji młodzieży i dlatego zamierza włączyć w proces edukacji między innymi teatry miejskie poprzez ich rozbudowaną ofertę dla szkół. Grzegorz Braun patrzy długofalowo, dlatego stworzy program szkolenia młodzieży szkolnej w wiodących dyscyplinach na potrzeby miejskich klubów sportowych, co stworzy szansę na rozwój młodzieży w różnych dyscyplinach sportowych i i uatrakcyjni ofertę szkół.
Takim punktem bardzo ważnym w programie Grzegorza Brauna są bony przedszkolne i edukacyjne. Mamy popierają kandydaturę Grzegorza Brauna, ponieważ rozumie potrzeby rodzin i dzieci. Wie, że najlepiej o swoim dziecku będą decydować rodzice, także w kwestii edukacji. Wprowadzając bon przedszkolny, Grzegorz Braun umożliwi zapewnienie opieki dzieciom przez rodziców w najbardziej dogodny dla nich częst, y, sposób. Y, natomiast bon edukacyjny pozwoli rodzicom na organizowanie, na przykład, to jest jeden z, jeden ze sposobów wykorzystania bonu edukacyjnego, to jest moje wtrącenie, na organizowanie nieformalnych szkół w ramach edukacji domowej, tak by dzieci otrzymywały wykształcenie nie tylko zgodne z podstawą programową, ale i wartościami najważniejszymi w konkretnej rodzinie czy grupie społecznej. I coś, co na pewno trafi do serca każdego. Ekologiczna żywność dla dzieci w placówkach oświaty to marzenie wielu rodziców. Myślę, że wielu rodziców wręcz nie, nie śmie sięgać po takie marzenia, a my sięgamy. Grzegorz Braun ma w programie ułatwienie wprowadzenia do szkół i przedszkoli zdrowej, certyfikowanej żywności pochodzącej od lokalnych rolników. Jedna z mam, Karolina, pisze do nas. Też w kwestii edukacji. Dla mnie Grzegorz Braun to jedyny spójny i autentyczny polityk i przede wszystkim zajął się sprawami edukacji zdalnej. Jako kobieta, matka, bardzo to doceniam. I tutaj chciałabym oddać głos Karolinie. Karolinie. Ja się zajmę córeczką.
Witam raz jeszcze. Ja chciałam powiedzieć krótko. My, kobiety, potrzebujemy poczucia bezpieczeństwa i stabilizacji naszego życia zawodowego oraz rodzinnego. Chcemy pracować u siebie i na swoim. My, kobiety, wybieramy Grzegorza Brauna, ponieważ jedną z najwyższych wartości dla niego jest dobro rodziny i jej realny byt. Domagamy się prezydenta, który nie będzie obojętny na wszelaką krzywdę ludzką, który będzie realnym, autentycznym rzecznikiem spraw mieszkańców. Nasz wybór jest ogromną szansą dla Rzeszowa, jest szansą dla Polski. Wybór każdego z nas ma ogromne znaczenie. Dziękuję.
Okej.
Już nie? To jeszcze chciałabym oddać głos pani Teresie, która chciałaby zwrócić uwagę na wartości, które dla niejednej rzeszowianki są bardzo istotne w procesie wyboru nowego prezydenta Rzeszowa.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Bardzo serdecznie wszystkich witam. Spotkałyśmy się tutaj dzisiaj, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego chcemy głosować na pana posła Grzegorza Brauna jako na prezydenta Rzeszowa. I ja tak sobie myślę, że ja chcę głosować na pana posła Grzegorza Brauna nie dlatego, że jest wspaniałym historykiem i analitykiem politycznym. Nie dlatego, że jest wyjątkowym reżyserem. Też nie dlatego, że pisze książki, ale głównie dlatego, że jest uczciwym, odważnym człowiekiem, dla którego takie wartości jak wiara, rodzina, własność są wartościami najważniejszymi. My, kobiety, mamy różne pasje, zainteresowania, niemniej jednak rodzina jest tym, co jest dla nas najważniejsze, co nas najbardziej trapi i cieszy. Moim największym sukcesem są moje dzieci i myślę, że tak samo powiedziałoby wiele, wiele rzeszowskich kobiet. Tak więc te wartości, które wyznaje pan Grzegorz, zapewniają, że właśnie rodzina będzie dostatnia, ponieważ zwraca uwagę na własność, na własność w różnych aspektach, czyli dostatek Rzeszowa, a jeżeli Rzeszowa, to i każdej rzeszowskiej rodziny, na którym, na którym nam zależy, a rodzina to przecież cząstka naszej wielkiej ojczyzny. Poza tym kolejna rzecz to wiara, czyli oparcie rodziny, życia społecznego na wartościach, na wartościach, które wynikają z cywilizacji łacińskiej, ale także na wartościach katolickich, które zapewniają spójność rodzinie, które zapewniają dobre jej funkcjonowanie. I to są elementy, które sprawią, że będę głosowała na pana posła Grzegorza Brauna, ale też dodam, że jeszcze jednym argumentem, mniej może ważnym, Nie mniej istotnym jest fakt, że pan Grzegorz traktuje z wielką atencją każdą kobietę, zarówno matkę, jak również seniorkę, jak również uczennicę. I myślę, że to, go, to, to jest istotne dla nas kobiet, że odczuwamy szacunek ze strony pana posła Grzegorza Brauna. Dziękuję bardzo.
Dla mnie również bardzo ważne jest to, że pan, myślę, że dla wielu właśnie kobiet, które zdania tutaj przytoczę, jest ważne to, jak pan Grzegorz Braun patrzy na sprawę zieleni miejskiej i zabudowy w mieście. I tu przytoczę Państwu cytaty. Pragnę w moim mieście spędzać czas nad Wisłokiem i w innych malowniczych miejscach dziś i jutro, co jest coraz trudniejsze pod obecnym panowaniem deweloperów. Dlatego popieram Grzegorza Brauna i plan utworzenia potrzebnego stanowiska architekta miasta. Kolejny głos. Jako mieszkanka Rzeszowa popieram Grzegorza Brauna, ponieważ zadba o zieleń miejską, zalew miejski, rozbuduje tereny rekreacyjne i parki, a nam będzie się żyło przyjemniej i zdrowiej. Dziękuję.
<clears throat> Nie jest tajemnicą, że to kobiety mają w naturze troskę o innych, o społeczność. Kierują się empatią i właśnie z, przy udziale i współpracy kobiet powstały poniższe elementy programu Grzegorza Brauna. Każdy rzeszowianin powinien mieć pewność, że otrzyma pomoc, kiedy będzie w potrzebie, a pomoc społeczna będzie trafiać wyłącznie do rzeczywiście jej potrzebujących. Zwiększenie efektywności pomocy społecznej poprzez utworzenie zintegrowanej bazy wiedzy o wszystkich rodzajach i formach świadczeń socjalnych. Um, dyżurując w, w, w biurze posła, trafiają do nas różne osoby. One często są zagubione, mają problem z dotarciem do właściwej dla nich pomocy w mieście. Nie wiado-, nie wiedzą, gdzie mają się zgłosić, są odsyłani od drzwi do drzwi i my byśmy chcieli to zmienić. Yy, opracowanie i wdrożenie systemu indywidualnych programów dla grup wykluczonych, pozwalających im trwałe wyjście z trudnej sytuacji życiowej. Wprowadzenie talonu opiekuńczego do finansowania opieki nad niesamodzielnymi seniorami i osobami niepełnosprawnymi. I rozwijanie systemu monitoringu miejskiego w rejonach szczególnego zagrożenia.
I jeszcze głos kobiet biznesu. Kobiety biznesu popierają kandydaturę Grzegorza Brauna, gdyż zauważa on potrzebę ich rozwoju w mieście innowacji, umożliwiając utworzenie biura gospodarczego i przemysłowego ukierunkowanego na gospodarkę Dalekiego Wschodu w celu nawiązania szerokiej współpracy gospodarczej, handlowej, kulturalnej i naukowej. Kobiety przedsiębiorcze wspierają kandydaturę Grzegorza Brauna, ponieważ staje on w obronie praw wolności obywatelskich, do prowadzenia działalności gospodarczej i wspiera lokalnych przedsiębiorców w walce z bezprawnym ograniczeniem i zamykaniem działalności. W programie czytamy: tworzenie przyjaznych warunków i wszystkich możliwych udogodnień dla przedsiębiorców, mających największy wkład w kreowanie miejsc pracy i wzrost zamożności całej wspólnoty miejskiej będzie jednym z głównych imperatywów polityki gospodarczej nowych władz miasta.
No i na koniec takie kwestie materialne. Popieram Grzegorza Brauna, ponieważ podkreśla on, że nie podniesie podatków, opłat, czynszów i innych danin obciążających już i tak mocno nadwyrężone budżety domowe. Grzegorz Braun zaprzestanie niekontrolowane zadłużanie miasta i odwróci obecny trend sięgania coraz głębiej do kieszeni mieszkańców. I tutaj dodam od siebie, że mieszkańcy gospodarstwa domowe, czyli również rzeszowianki, nie powinni ponosić odpowiedzialności za niefrasobliwe gospodarowanie środkami publicznymi władz miasta i Grzegorz Braun jest gwarancją zatrzymania tej praktyki. Jesteśmy pewne, że Grzegorz Braun przyczyni się do tego, by w Rzeszowie z każdym rokiem można było żyć coraz bardziej nie tylko dostatnio, ale i zamożnie. A myślę, że każda kobieta pragnie tego dla siebie i, i bez względu na i, i dla swojej rodziny, ale także osoby, kobiety będące singielkami, dla nich również jest to bardzo ważny aspekt. I na koniec chciałabym powiedzieć, że jesteśmy przekonane, jesteśmy tutaj, ponieważ jesteśmy przekonane, że najlepszym rzecznikiem kobiet w mieście będzie Grzegorz Braun. Właśnie on. Dlatego chcemy powiedzieć, że popieramy Grzegorza Brauna.
Popieramy Grzegorza Brauna.
A ja od siebie chciałabym zaprosić kobiety, które mają podobne spostrzeżenia na temat funkcjonowania miasta, na temat życia, na temat życia w miasta lub chciałyby się włączyć w w aktywne tworzenie tej rzeczywistości miejskiej, do, do zapisania się do Klubu Konfederacji w Rzeszowie, gdzie nasza sekcja kobieca, która jest organizatorem tej konferencji i zaprosiła na tę konferencję kobiety, mieszkanki zwykłe, niezwiązane również z klubem, które chciały wyrazić swoje zdanie. Chciałabym zaprosić właśnie do zapisania się kobiety do tego klubu do, lub do bezpośredniego kontaktu ze mną. Spotkajmy się, porozmawiajmy, wprowadźmy do miejskiej rzeczywistości jeszcze więcej oddolnych inicjatyw i zainteresujmy się tym, co tutaj u nas się dzieje. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej konferencji Państwu. Dziękuję wszystkim kobietom, które zdołały, zgodziły się i zechciały tutaj przyjść. I tradycyjnie zapytam, czy macie Państwo jakieś pytania do nas?
A czemu pan poseł się dzisiaj nie pojawił?
Pan poseł jest, tak jak Pani właśnie w tym pytaniu zauważyła, posłem i musi również wypełniać swoje obowiązki poselskie. Natomiast nie stoi, nie stoi nic na przeszkodzie, abyśmy swoje poparcie dla kandydatury posła wyraziły e, e, bez jego obecności. E, czy ktoś jeszcze chciałby zadać jakieś pytanie? W takim razie dziękujemy ślicznie i zapraszamy na kolejne konferencje sekcji kobiecej Klubu Konfederacji w Rzeszowej. Pozdrawiam.